Cześć macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dziś pokażę wam ciekawostki część piąta. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić odcinków na kanale. Zaczynamy. Salut narodowy podczas największych uroczystości państwowych składa się z dwudziestu jeden salw. Szacuje się, że we Wrocławiu mieszka około dwóch milionów szczurów, to około trzech na jednego mieszkańca. Koloseum miało być główną areną walk gladiatorów. W Poznaniu znajduje się pomnik Pyry. Piosenkarka Daria Zawiałow w dwa tysiące roku wystąpiła w programie Od przedszkola do Opola. Bobry nie spadają w stan zimowy. Anglicy piją najwięcej herbaty na świecie, głównie z mlekiem. Google zamontowało sprzęt fotograficzny na grzbiecie wielbłąda w celu rozszerzenia swoich map na pustyni. Współczesna gitara klasyczna ukształtowała się w dziewiętnastym wieku. Jej z rudy potrafi skakać na wysokości ponad dwóch metrów. Monako jest drugim najmniejszym krajem w Europie. Tadeusz Cymański ma znak zodiaku Bliźnięta. W stanie Kalifornia mieszka więcej ludzi niż w całej Polsce. Mięso łososia jest źródłem witaminy A, D, E, witamin z grupy B oraz dużej ilości białka. Jednostką siły magnetomotorycznej napięcia magnetycznego jest Gilbert. W polskiej edycji programu Milionerzy jednym z pytań za milion złotych było pytanie, które ponad dwadzieścia lat wcześniej w amerykańskiej edycji było również pytaniem o główną nagrodę. Gęstość zaludnienia w Macedonii wynosi osiemdziesiąt osób na jeden kilometr kwadratowy. Najcieńsza skóra człowieka występuje na powiekach, natomiast najgrubsza na piętach i dłoniach. Król Wilhelm Zdobywca w jedenastym wieku przez jakiś czas stosował dietę polegającą na spożywaniu wyłącznie alkoholu. Dąbrowa Górnicza składa się z osiemnastu dzielnic, w których skład wchodzi trzydzieści sześć osiedli. Każde z trojga dzieci piłkarza Griezmanna urodziło się ósmego kwietnia. W Republice Południowej Afryki funkcję stolicy pełnią trzy miasta. Każde z nich jest siedzibą innej gałęzi władzy. Michał Wiśniewski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku wraz z Jackiem Łagwą założył pierwszy w Polsce klub karaoke. Suma oczek na przeciwległych ścianach typowej kostki do gry jest zawsze równa siedem.
Istnieje około siedemdziesiąt pięć głównych gatunków tulipanów i tysiące ich odmian. Aby przygotować frytki, trzeba po pokrojeniu ziemniaka w paski lub każdy inny kształt, na który mamy ochotę, przepłukać je lub zanurzyć w wodzie. No to to na tyle. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć!